125 subskrypcji, 8000 wyświetleń i dosyć dużo filmów. Od 25 listopada tamtego roku prowadzę daily. Ogólnie nawet spoko się robi, ale problem jest taki, że w sumie nie widzę dalszego celu. Nie wiem, czy uda się kontynuować. Na pewno takim filmem jak teraz by się udawało zapychać tą pustkę, tylko problem jest, czy to dobry pomysł tak właściwie, żeby taką pustkę wstawiać jakby, bo to jest nic. Chyba lepiej, żeby nic nie wrzucić, nie wiem. Napisz w komentarzu, bo ja sam nie wiem, czy mam wrzucać raz na jakiś czas taki film, bo po prostu nie mogłem i udawać, że daily jakoś żyje, czy po prostu mam każdą okazję do grania nagrywać, ale wtedy na przykład jak gram ze znajomymi, którymi nie chcę, którzy nie chcą, żebym nagrywał, no to jest problem. Więc naprawdę ja nie wiem, wierzcie mi, że ja bym mógł naprawdę wrzucić różne gry, ale w przeróżny sposób, w przeróżnych wydaniach. Może by to wyszło, ale nie wiem, bo patrząc na to, co się wybiło w trakcie mojego daily, czyli najbardziej filmy z Age of History i ogólnie jakieś strategie, to nie wiem, czy na tym kanale przyjęłoby się coś w stylu obok tego FIFA czy F1. Nie wiem. Wolałem to powiedzieć, bo chciałbym was po prostu posłuchać, czy mam kontynuować to, czy nie, no bo jakbym miał wrzucać takie filmy teraz, jak, no powtarzam się, ale jakbym miał właśnie wrzucać takie filmy z zapychaczem moim zdaniem do daily, to mi się nie opłaca tego daily kontynuować.